Siemanko, chciałbym Wam dzisiaj pokazać coś strasznie rzadkiego. Nasionko wyszło korzeniem do góry. Jak widzicie tutaj, mogę Wam jeszcze trochę przybliżyć, ale niestety wydaje mi się, że widać dokładnie, że korzeń wyszedł do góry.
Jest jakoś.
Zawsze wychodzi pierwsze nasionko, w którym są liście. W takich przypadkach najlepiej jest je obrócić do góry nogami, ale wymaga to naprawdę chirurgicznej ręki. Ja nie boję się tego, gdyż nie robię tego pierwszy raz. Już miałem takie przypadki, wielu growerów nawet doświadczonych w życiu o czymś takim nie słyszało, żeby obracać planta, ale wiem, że światło korzeń niszczy. Jak widać tutaj on już ma jakieś tam brązowe kropeczki. Wydaje mi się, że to już jest delikatne przepalenie. Na szczęście dzisiaj było małe słońce, póki to zobaczyłem u nas. Co robię? Zalałem najpierw obficie wodą, żeby ziemia była miękka i nie kleiła się, bo nie wolno nadłamać, nadruszyć kamienia. Pokażę Wam, jak ja to robię. Zawsze tyłem od łyżeczki staram sobie odgarnąć boczną ziemię. Widać, że on jest zakręcony, więc nie wiem dokładnie, gdzie on jest. Więc odgniatam sobie środek. Widać, że ziemia jest bardzo, bardzo miękka. Wracam sobie go delikatnie, szukając, gdzie to nasionko jest. Jak widać, po bokach go nie ma, dzięki Bogu. Delikatnie, powoli odgarniamy resztę. Dobra, dokopałem się do dna. Teraz go wyciągam. Od samego spodu widzę nasionko. Jak widzicie, nasz naprawdę był do góry nogami. Więc wydaje mi się, że ta operacja mogła mu jedynie pomóc, bo zanim by się on obrócił, trwałoby to tydzień. Z tak długiego braku światła mogłyby naprawdę wyniknąć komplikacje. Teraz takim samym sposobem jak zaczynałem, po kolei od dołu, delikatnie, żeby nie uszkodzić. Z każdej strony po troszkę. Pamiętajcie, że jak przyjdzie woda, to on się i tak sam ułoży, dlatego nie trzeba jakoś specjalnie mocno naciskać albo coś. Najważniejsze jest, żeby tylko nie uszkodzić korzonka. Zakopujemy. On będzie potrzebował teraz właśnie światła, więc zakopujemy tylko tak, żeby nie było widać korzenia. Zostawiamy go na równo z łebkiem, ale żeby było go widać. Łupina zawsze, zawsze filtruje światło, ale też jakoś pomaga temu plantowi rosnąć.
A co się stanie, jak uszkodzisz korzeń? Do wyrzucenia?
No jeśli uszkodzisz korzeń, to tak jak z każdym plantem.
Jeden się zregeneruje, drugi nie. Wiadomo, marihuana to chwast, nie? Gdzie go nie rzucisz, tam wyrośnie. Ale przez te wszystkie modyfikacje, hydroponiki i inne śmieci coraz trudniej i rzadziej jest nam wyhodować marihuanę.
Nie widać go w kamerze.
Tak wygląda mój obrócony plant. Wystaje tylko nasionko, nie ma żadnego korzenia. Dla pokazania Wam, że ten plant, żebyśmy mieli jakiś odnośnik do niego, zostawimy go jako jedyny bez kubeczka. Będzie przeźroczysty, żebyśmy mogli
Później go odróżnić po prostu.
odróżnić od reszty, ze względu, gdyż mamy kilka takich samych kubeczków. Zostawię go po prostu tak, jak jest. Dziękuję Wam za uwagę. Myślę, że film Wam się podobał. Subskrybujcie, oglądajcie mój kanał, piszcie do mnie, jakie Wy mieliście dzikie przygody z Waszymi hodowlami. I pozdrawiam Was.